CDD kurwa. Hejo. Witam bardzo serdecznie ponownie, moi drodzy, w drugiej części naszej relacji. W pierwszej mieliśmy część taką wstępną, wprowadzającą oraz pierwszą część treningu, która już za nami. Przed nami druga część treningu, w niej mamuci obiekt w Chorwacji. Także bądźcie z nami, bo rywalizacja dopiero się rozpędza, rozkręca. Przed nami drugi obiekt. Chiny w miarę poszły łatwo. Zobaczymy, jak będzie z Chorwacją. Jeżeli chodzi o teren, na który będziemy rywalizować. Druga belka startowa i początek zły. To się zaczęło w Chinach, czyli spóźniony skok. To się dawno na nim nie zdarzyło podczas treningu, szczerze powiedziawszy. Także taka no, nieprzyjemna taka statystyka dla nas na pewno. Trochę niefortunna sytuacja. No zobaczymy, co będzie dalej się działo. Na razie oczywiście na wpadki mamy czas, bo dopóki nie będzie pierwszego zaliczenia, no to możemy sobie pozwolić na takie przypadki. Tu podobnie jak na obiekcie w Chinach 200 metrów podstawową odległością, ale tutaj co 20 metrów jest zaliczenie, nie co 10. I na początek 236 metrów, noty po 19,5 punktu i od razu powiem, że od razu poniżej 200 metrów jest wpadka. Tak, 200 metrów jest w zaliczeniu podstawowym, ale w zamian poniżej 200 od razu już jest wpadka rażąca. Nie ma odległości pośrednich. Teraz świetna druga faza, ale z upadkiem. 267,5 metra. Na szczęście to jest dobry wynik, dając nam potrójne zaliczenie. Pod warunkiem, że następny lot będzie ustany. I to będzie potrójne, jeśli nie, to będzie podwójne. No i tak też chyba będzie, że będzie potrójne, bo ten lot jeszcze będzie lepszy. Haha! 272. Noty 19, ładny lot. Mógł się podobać pod wieloma względami. No i teraz zobaczymy zaliczenie końcowe. W nim potrzebujemy 235 metrów. 235 za pierwszym razem się udano, nie jestem pewien, pierwsza faza taka troszkę pasywna, no właśnie. Czyli nie będzie przypadkiem wpadki. O, nie jest wpadka 196,5 metra, poniżej 200 metrów, czyli pierwsza wpadka z trzech, jakie możemy popełnić bez konsekwencji. No, ale liczymy, że już teraz będzie dobrze. 235 metrów, przypominam, musimy osiągnąć. Trajektoria dobra, więc lecimy, lecimy. Piękne zaliczenie, spokojne. 269,5 metra. No to jest trzy belki w górę. Pytanie, co do tych trzech belek <laughs> wyżej zrobić, ale to przesuwa granicę o 15 metrów tradycyjnie, czyli 215 to zaliczenie podstawowe, 235 to podwójne, 255 potrójne, a poczwórne rozmiar skoczni. No i proszę zobaczyć odważnie, ładnie, 280 metrów. Zaczynamy od liczenia poczwórnego, a już odległość końcowa się pojawi. Odległość końcowa 270. Żeby ten etap już mieć z głowy.
270, będzie szansa, bo trajektoria dobra. Jest! Brawo! 283,5. Leciutko. Szybki etap. Za chwilę etap trzeci. Ponownie podstawowa belka, 10 zaliczeń do odhaczenia. A więc lecimy. Lecimy po sukces, który mam nadzieję przyjdzie. Pierwsza próba od razu obiecująca, bo to będzie chyba zaliczenie podwójne. 233, tak, noty po 18,5, zaczynamy od zaliczenia podwójnego. Zabrakło trochę do szczęścia, żeby było to zaliczenie potrójne. Zabrakło jakichś 5 metrów, 6 mniej więcej. Teraz zaliczenie ponownie podwójne, chyba. Poczekamy jeszcze na podsumowanie. 220, tak, noty wysokie, 19, 19, więc nie ma tu wątpliwości w tym zakresie. To dobra dla nas informacja oczywiście. Teraz, w związku z tym mamy na koncie 4 zaliczenia. 3 musimy mieć jeszcze minimum, żeby było zaliczenie końcowe wyznaczone. No i będzie zaliczone, wyznaczone, bo teraz lot fajny. 270,5 metra. Noty 18, 18,5, zaliczenie poczwórne. Stało się faktem z tej belki. No i teraz zaliczenie końcowe to 230 metrów. Jak w pierwszej próbie byłoby idealnie, gdyby się udało. Ale w pierwszej próbie się jeszcze nie uda. Ale bez wpadki na szczęście. 215 metrów. No ale czeka. 230 metrów, ale 228. 228 metrów wymagane w tym momencie. No chyba się uda teraz, bo trajektoria trochę lepsza. No i proszę zobaczyć, już wydaje się, przekraczamy tą granicę wymaganą. No i fantastyczny lot. 276 metrów, bardzo wysokie noty. Został ostatni etap, który powinien być tylko przyjemnością. I trzymamy kciuki, żeby to poszło rzeczywiście szybko, bo mamy na to szansę. Żeby uniknąć niepotrzebnej presji. Wyższy rozbieg. Trochę trudniej zaliczenia, ale w zamian tych zaliczeń jest mniej. Na początek 252,5. Wysokie noty, zaliczenie oczywiście podwójne. Było blisko potrójnego, no ale zabrakło jeszcze nam tam 1,5 metra mniej więcej. Teraz w zamian fantastycznie, z upadkiem, ale 280,5. No i zaliczenie końcowe teraz mamy przeznaczone, bo to będzie 240 metrów. Jego końcowa odległość. Zobaczymy, czy się uda. Lekko skok spóźniony, więc może być problem, a z drugiej strony wyższy rozbieg może pomóc. Ale nie pomoże, nie nadrobi tych braków chyba. 237,5 było blisko. Więc teraz wystarczy nam 235 w tej sytuacji. Czyli po prostu, żeby drugi lot rzędu był na podobnym poziomie przynajmniej, a będzie na pewno na wyższym, bo lepsze wybicie z progu, więc wydaje się, że będzie dłuższy z automatu ten lot. To się dzieje 30 metrów dalej. 271,5. Noty po 19,5 punktu. Trening dobiegł końca, proszę Państwa. Oficjalnie dobiegł końca, a więc bardzo szybko i sprawnie nam poszło. I to najważniejsze w tym momencie dla nas.
Tymczasem my przenosimy się teraz do dalszych emocji, czyli drużynowy turniej Polski. A najpierw zerknę Puchar Świata, bo to chyba to dogrywka jeszcze, tak? Cały czas w klasyfikacji. Nie, to były jakieś treningi. Okej, dobra, pomyliłem się. Trudno. Zerkamy na drużynowy turniej Polski. Tu za nami 22 konkursy i 60 konkursów wciąż przed nami. Po 22 konkursach liderem Szwajcarzy, którzy notują 13 podiów na koncie. Na drugim miejscu oczywiście Finlandia. Z dużą stratą do Szwajcarii, bo to jednak strata dość poważna. Niech na to patrzeć, co tutaj się dzieje. Za Finlandią jest Norwegia, która po ostatnim konkursie wyprzedziła ekipę Kazachów i Estończyków o 32 punkty, jak widzimy, 32,4. Piąta jest Polska, która na razie piątego miejsca broni skutecznie, umacniając się po ostatnim konkursie na tym miejscu kosztem Francji i Kanady, która traci już do Polski prawie 150 punktów. Siódma jest Austria, którą cały czas stara się gonić Rosja. To do niej w tym momencie 165 punktów. Dzisiaj kolejne zawody. Rosja wciąż jedyną ekipą bez zwycięstwa w tym turnieju, a przed nami skocznia w brzegu. I tu będzie początek tych skoczni w brzegu właśnie. Najpierw skocznia ta najmniejsza, 105-metrowa, później poziom pójdzie w górę. Za chwilę zerkniemy właśnie na kalendarz tych naszych. Nie ma już tego kalendarza. Kurde, szkoda trochę. Nie widzimy tego kalendarza. Jak to wygląda, ale chyba to jest, czeka nas kompleks skoczni w brzegu. To dosłownie kompleks, bo tak mi się wydaje, że tutaj czekają nas te najciekawsze obiekty. Teraz skocznia w brzegu, najpierw skocznia normalna, potem duża i chyba mamucia. Chyba że mamucia będzie na później, ale spodziewam się, że nie. A potem będzie niedługo kompleks matysówek. Ale to na razie tak tylko gdybam sobie, zobaczymy jak będzie w praktyce. Rekord skoczni 104 metry, jeśli chodzi o rekord oficjalny, nie przez nas ustanowiony, 109 metrów Mariusza Pawła. Nasze sieciówki 104, a autorski skok 103 metry. Tak to wygląda. Przed nami pierwsza grupa serii próbnej w opadach deszczu ze śniegiem. Zaczyna drużyna Rosji. Trochę specyficzna skocznia z takim specyficznym rozbiegiem, taki trochę rozbieg, nie wiem, ze złota.
<laughs> Może się kojarzyć trochę. No i początek dobry. Dmitrij Wasiliew 102 metry. Noty 19, 19,5, skok niemal idealny, jeśli chodzi o poziom czołówki. Drużyna Austrii. Jan Herl. Wiatr koło metra na sekundę. No nie wiem, co ten wiatr nam da, czy będzie rozpieszał, czy wręcz przeciwnie, da nam nerwy. Jan Herl 101 metrów. Nieustany skok. Noty 10, 9,5 punktu. Drużyna traci 30,5 punktu do Rosji. Wpadka Austriaków. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis w tym momencie. No i tu będzie nieco lepsza postawa, jak widzimy. Odległość 103 metry. Noty 19, 19,5 punktu w tym momencie. Także dość ciekawie to wygląda w tym momencie. Ekipa Francji i Kanady 2 punkty przed Rosją. Za chwilę drużyna Polski. Jak rozpocznie tę rywalizację Piotr Żyła dla naszej drużyny? No, nieciekawie niestety. 97,5 i fatalny not od sędziów. 7, 7,5 punktu. Tak niski not nie pamiętam, kiedy ktoś ostatnio dostał za upadek. Także no niestety Piotrek miał PH 15 punktów stracił do Austrii, mimo że w metrach straciliśmy tylko punktów 6 mniej więcej. A 9 punktów stracił Piotrek na samych notach. Teraz wpadka Siergieja Tkaczenko. Kazachowie ze Estończykami 89 metrów, ale noty 19, 18,5. Dzięki temu są przed Austrią i Polską. O 2,5 punktu przed Austrią. Teraz Norwegia. Friedrich Filowstad. Jak rozpoczną Norwegowie? No nieźle. To jedna z lepszych prób na razie. 102 metry. Noty po 19,5 punktu. Druga pozycja. Pół punktu przed Rosją. Strata 1,5 punktu do ekipy Francji i Kanady. Teraz drużyna Finlandii. Lauri Asikainen. Lauri Asikainen, zobaczymy. Jedna z lepszych prób także. No to będzie, no ale nieustany skok. 104 metry. No i noty w miarę wysokie, bo to było lądowanie blisko ideałowi, tylko że zabrakło wykończenia tego szczęśliwego. Noty 11, 11,5, miejsce czwarte. Także jest trochę szczęście po stronie Finów. 10 punktów przed Austrią, mimo że tylko 3 metry różnicy w kontekście próby z upadkiem. Szwajcaria zamyka pierwszą grupę serii próbnej. W tym przypadku Dominik Peter i Dominik Peter zaczyna od skoku spóźnionego, ale mimo tego spóźnionego skoku będzie miejsce czwarte chyba. Tak, 96,5 metra, noty po 18,5. Mamy ciekawą podziałkę. 4 drużyny miały skoki ustane na dobrym poziomie i 4 ekipy, którym czegoś brakowało. Polska na ostatnim miejscu niestety po pierwszej grupie. A prowadzi ekipa Francji i Kanady, druga Norwegia, trzecia Rosja. Ta trójka wyraźnie odskoczyła na razie pozostałym ekipom. Czwarta Szwajcaria traci 13,5 punktu do Rosji. Piąta jest Finlandia, potem Kazachowie ze Estończykami, Austria i Polska. Tak to wygląda po pierwszej grupie serii próbnej. Przed nami druga grupa. Zaczyna drużyna Rosji. No i tutaj Emil Hazetinow.
Uuu, no ładny skok. 101 metrów. No tu 19, 19,5 punktu. Należy oczywiście przyzwoicie w obu grupach. Teraz drużyna Austrii. No i dobra postawa Martina Kocha. 99 metrów. No tu 19, Austria druga z dużą stratą do Rosji. Strata 34,5 punktu. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. Drużyna prowadziła po pierwszej grupie. Teraz Matthew Soukup na 101,5 metra, noty po 19,5 punktu jest prowadzenie 4,5 punktu przed Rosją. Dawid Kubacki na przełamanie. Polska, no niestety, zdecydowanie najgorzej po pierwszej grupie. Dawid troszkę na poprawę nastroju, powyżej 100 metrów, albo dokładnie 100 metrów, no dokładnie równe 100 metrów. Noty po 19,5 punktu, tracimy 11,5 punktu do Austrii. Trochę mniej niż traciliśmy, bo traciliśmy tych punktów 15. Teraz Kazachowie z Estończykami. Karel Nurmsalu. Drużyna była szósta, po dwóch grupach będzie chyba podobnie. Nurmsalu uzyskuje 99,5 metra, noty po 18,5, 2 punkty przed Austrią. Teraz Norwegia. Wicelider pierwszej grupy. Jak pamiętamy, Halvor Egner Granerud nie zawodzi drużyny, daje jej chyba nadprowadzenie w tym momencie. 103 metry, tak, noty 20, 19,5 to daje prowadzenie o 2 punkty przed Francją i Kanadą w tym momencie. No i drużyna Finlandii, Harioli. Drużyna na piątym miejscu po pierwszej grupie. Teraz Harioli dobrze się prezentuje i dobry skok stosunkowo. 102 metry, noty 19, 19,5. Finlandia odskakuje choćby Kazachom i Estończykom na 14,5 punktu w tym momencie. No i została tylko Szwajcaria, która ma bronić czwartego miejsca po pierwszej grupie. Kilian Peier, no nie do końca dobrze na progu, więc może drużyna stracić miejsce czwarte, chociaż zobaczymy. Odległość dająca miejsce czwarte. 98 metrów, pomogły noty. 20, 19,5 punktu pozwoliły zachować czwarte miejsce, tylko pół punktu jednak przed Finlandią. A więc w dwóch grupach serii próbnej najlepsza Norwegia, potem Francja z Kanadą i Rosja, potem Szwajcaria, Finlandia, Kazachowie z Estończykami, Austria i Polska. Ale Polska włącza się do gry teraz o miejsce szóste, realnie patrząc. A czy to się uda? Czy Polska zajmie miejsce szóste, czy jednak skończy tylko na miejscu ósmym? Dowiemy się w następnym odcinku.